Cześć, witam w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj będziemy sobie grać w Adopt Me. O, dobra, czekajcie. O, dobra. No i tak, ogólnie pewnie się zastanawiacie, czemu jakby wrzucam teraz odcinki codziennie. No bo jakby tak, no zawsze rzadko wrzucam te odcinki i postanowiłam, że będę wrzucać teraz odcinki codziennie. Będę po prostu je nagrywała specjalnie. No i no. No i tak, jak widzicie, mam no najdroższą na razie chałupę w Adopt Me, bo jestem jakby takim prosem w Adopt Me i ostatnio dostałam żółwika od mojej widzki, którą serdecznie pozdrawiam. I kupiłam sobie Ride Potiona. No i dałam sobie temu żółwikowi i mogę teraz na nim sobie po prostu jeździć. Więc bardzo fajnie. Co mam jeszcze tutaj powiedzieć? Nie wiem. Pszczółkę mam tam od dawna, więc nie będę wam tego pokazywać. To też mam od dawna. To jest unikatowy zwierzak. No i dobra. Jakby jakimś prosem tutaj nie jestem, w razie co. Mam jakieś tam stare rzeczy, ale no wiecie. Dobra. Słuchajcie. Ogólnie dzisiaj będziemy sobie zbierali na takiego potiona, który kosztuje 1000 kasy, a on jest serio kozacki. I jakby będziemy sobie prankować ludzi, że jesteśmy takimi hakerami. Tak, nie przesłyszeliście się. A i to jest moja chatka. Nazywam się Dominika 32102. O, proszę bardzo. Więc nie muszę chyba wam już tego pokazywać. Wszystkiego, co tam jest w tym domu i no. No i dobra, po prostu sobie pójdźmy na to miasto. Skorzystajmy sobie z naszej deskorolki. Unikatowej oczywiście. Już nie można dostać deskorolek. W starym Adopt Me były tylko deskorolki.
Teraz jest po prostu to nowe Adopt Me, wiecie na pewno, nie? Dobra. Co to jest? Jakaś małpa? I ja ogólnie rzadko gram w Adopt Me, ale no. Ostatnio z kolegą udawaliśmy Vito i Belle tutaj w Adopt Me, więc no. Co to jest w ogóle, lol? Co to są za małpki? Ja mam tylko taką jedną małpkę, bo też dostałam od Wicki, ale nie wiem, nie wiem, szczerze, nie wiem. W razie co jakby nie traduję swojego żółwia za właśnie smoki i no. Bo jakby to jest taki pet, no nie, no nie. O, nie ma mowy, Jezus. Dobra, nie będę go tradować, albo po prostu sobie ten dam tradowanie na friends. Nie ma. Nie będziecie do mnie tradować, Boże. Prostaki jedny. A ten za mną cały czas ten będzie latał. No czego chcesz? Boże. A no tak miałam wam pokazać tego potiona. Pojedźmy sobie tam już na moim żółwiku. W razie co jakby się nie chwalę, że mam takiego peta, no bo no. Niedługo też będą giveawaye. Jakby i będę kupować jakieś pety za Robuxy właśnie. I będę, no, je jakby dawać widzom. A dobra, dajemy sobie to za darmo. Mam przecież to, o. Tyk. Kurde, gdzie był ten zamek teraz? Tam, o dobra. Uhu! Ja tak zawsze robię, bo nie chcę wydawać po prostu swojej kaski. Jennifer jakaś. Free toys. Nie wiem, czy chcemy pójść, więc dam decline. No już wam pokazuję tą potionkę. To jest ta potionka. Brakuje nam dość mało do tej potionki. Jakby przebierzemy się za takiego typowego nubka. Tak, przebierzemy się za takiego typowego nubka i no. I jakby napiszemy, że jesteśmy hakerami.
Zaraz zobaczycie, jak ogólnie już pozbieram tą kaskę. Zobaczycie, jak po prostu, jakby co ta potionka robi takiego hakerskiego niby. Ale serio, ta potionka jest mega kozacka. Jakby też nie chcę jej wydawać na razie, ale też chcę jakby ją wydać, nie? Na nią wydać te pieniążki, które zarobiłam. Nie no, kupiłam za Robuxy oczywiście. Więc no. Jak ma się Robuxy, no to wiadomo, trzeba korzystać. A i w ogóle jak wczoraj wstawiłam ten odcinek, to przepraszam, że słabo było mnie słychać albo w ogóle mnie nie było słychać, ale starałam się mówić po prostu bardzo cicho, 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 bo musiałam bardzo cicho mówić. No bo no, nie powiem wam w sumie. Boże, kamerka mi się włączyła dziwna. Okej. W razie co nie, ja nie traduję jakieś, nie wiem, za jakieś głupie pety czy coś, bo to bez sensu jest troszkę. Jeżeli ktoś chce po prostu stradować właśnie, no się stradować po prostu, no to zapraszam serdecznie. Nie wiem, co sobie tutaj porobimy na razie. Jakby w tej grze nie ma nic takiego ciekawego i no. Może coś też kupię znowu za Robuxy. Bo mam kilka Robuxów. Zostało mi tam 100 Robuxów chyba? To nie. A nie ma tu nic takiego. Co to jest? Kitsune jakieś? Co to jest? Ej, doładować sobie Robuxy i kupić tego peta, bo jakby mogę sobie, no. Powiedzcie.
Bo jakby mogę to zrobić zawsze, nie? Nie pytajcie, co ja teraz robię, ale no. A i ogólnie dzisiaj jeszcze będzie odcinek z Deltalune. Tak, dzisiaj będzie odcinek z Deltalune. Ej, czy tylko ja mówię Deltalune? Bo zawsze myślałam, że w Deltalune jest ry, a tak naprawdę jest l. Deltalune, to powinno się tak mówić. A nie Deltalune, ale ja wolę Deltalune po prostu. Dobra, dzisiaj będzie z tego odcinek. Będziemy robić tam różne rzeczy. No i no. Jakby Deltaluna jest... Ma po prostu dziwne zakończenie. Jakby chapter pierwszy w Deltaluna ma dziwne zakończenie. Zakończenia w chapterze drugim nie znam zbytnio. No i tak. No halo, kiedy będzie ta noc w tym Adopt Me? O, hungry jesteś. Dam ci kanapkę. Ej, ja mam takiego buga, że zawsze codziennie jak wchodzę do Adopt Me, dostaję jedną kanapkę darmową. Serio. I nie muszę sobie specjalnie kupywać i to jest jakby taki bug. Też tak macie? Napiszcie w komentarzu, jeżeli będą oczywiście komentarze włączone, bo nie wiem jak ja... No. Czy YouTube z tym sobie poradzi, bo... No tyle strasznie długo mi się przetwarzają filmy. Strasznie, strasznie. Chyba tak muszę czekać z 30... No, czyli tak z pół godziny muszę czekać, aż mi się przetworzy jeden film. Coś z tym YouTube'em jest nie tak, jakieś zasięgi mi nie dają czy coś. Nie wiem. Dzisiaj tak o jeszcze chyba 11 będzie po prostu no Deltaluna. O, dobra, musimy sobie tam pójść. No i dobra.
Zrobimy sobie oczywiście to, co zawsze, czyli to. I będziemy zawsze pierwsi. Łatwo. Łatwiutko. Dobra. Damy sobie, nie wiem, do zielonego tutaj. Naszego żółwika. Chyba już nie zdążymy jakby tego odcinka dobrze zrobić. Więc zrobię jakby, no wiecie, jakby tutaj to będzie taki odcinek, że tutaj zarabiamy sobie tą kaskę na tą potionkę i no. Ja sobie tą potionkę kupię jutro. No i widzimy się o 11 znowu. No i pa pa!